Kresy Wschodnie to kolebka polskiej kultury. Wciąż rozpalają serca i umysły wielu patriotów. Niestety, współczesna Polska często o nich zapomina, a przecież wciąż żyją tam nasi rodacy. Są oni dla nas przykładem kultywowania polskości.
Stowarzyszenie Wspólnota i Pamięć zaprasza Cię na szczególne wydarzenie. W sobotę dwudziestego maja organizujemy konferencję pod tytułem Kresy – jak ocalić pamięć.
Zadajesz sobie pytanie, dlaczego warto? Oto kilka przykładów. Żebrowski, Gadowski, Lisicki, Warzecha, Pietrzak, Siemaszko i inni.
Oprócz Twoich ulubionych publicystów i wybitnych historyków w jednym miejscu poczujesz klimat Lwowa z czasów dwudziestolecia międzywojennego.
Zadba o to znany polski aktor Stanisław Górka, który wykona lwowskie ślagiery.
A to wszystko połączone z pierwszymi urodzinami Stowarzyszenia Wspólnota i Pamięć.
Rozpoczynamy o godzinie czternastej mszą świętą w Sanktuarium Narodowym Świętego Andrzeja Boboli w Warszawie, ulica Rakowiecka sześćdziesiąt jeden, a o godzinie piętnastej przeniesiemy się do budynku obok, Collegium Bobolanum, gdzie będzie miała miejsce dalsza część wydarzenia.
Kresy. Jak ocalić pamięć? Sobota, dwudziestego maja. Przyjdź i świętuj z nami.